Hej, witam Was w kolejnym tutaj dniu naszego takiego wyzwania zabawy z losami. Na dzisiaj mamy pełną skarbonkę, sztuk dziesięć, wkład dwadzieścia złotych. Zapraszam Was, kochani, do oglądania. Żeby coś wygrać, musimy znaleźć nasze liczby. No to szukamy szóstki, nie ma, mamy siódemkę. jedenaście nie ma, jest dwanaście, więc tak chamsko dosyć, oj bardzo chamsko. I dwadzieścia dziewięć same, tutaj widzieliście, że oboki, no ale pierwszy losik za nami. Jeszcze mamy przed nami dziewięć. Patrzymy kolejny, dwadzieścia sześć. O, mamy tutaj, tu się udało, dwa złote, ale udało się. Kolejne dwadzieścia trzy szukamy, tu już jest obok. Dziewiętnastka nie ma też obok i szóstka nie ma też obok, ale chociaż dwa złote udało się, więc o tyle dobrze. No i właśnie tak to przynajmniej coś wpadło. Zobaczymy, jak ten cały tydzień nam minie, czy to będą właśnie mm, jakieś wygrane fajne, czy pustakowo, oby nie pustakowo. dziewiętnaście nie ma, szóstki nie ma, dwadzieścia jeden i dwadzieścia osiem nie ma. Więc pusty losik. Dzisiejszy odcinek będzie tak na szybko. Wczoraj był trochę dłuższy ze względu na to, że były krzyżówki, ale teraz będziemy jechać szybko. Trzydziestki szukamy, ale nie mamy. Jedynki nie mamy. Siódemka niestety nie ma i siedemnaście nie ma. Więc pusty losik. Patrzymy, kolejny. Siedemnastki szukamy, ale nie mamy. Siedem nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. Szukajcie ze mną oczywiście. I dwadzieścia jeden nie widać. Jest dwadzieścia dwa, ale nie dwadzieścia jeden. Więc niestety kolejna tutaj zawiodła. Patrzymy. Tą piętnastki szukamy. Nie ma. Jedenastki. dwadzieścia siedem nie ma z tego co widzę i dwadzieścia dziewięć niestety też nie ma. Więc pusty losik. No na razie tylko dwa zyla, dwa złote. Dwunastki szukamy. Trzynastka jest, ale dwunastki nie ma. dwadzieścia jeden niestety nie ma. czternaście nie widać. Ostatnia nadzieja, dwadzieścia cztery nie ma. dwadzieścia trzy jest, ale nie dwadzieścia cztery. Pusto.
Patrzymy kolejny, trzydziestka, nie ma. dwadzieścia dwa, także nie ma. Kolejna, tutaj liczba dwadzieścia sześć, nie widać, i dwanaście, niestety nie ma. Szkoda, że nie szukaliśmy trzynastki, byłoby sto złotych. No sto złotych w takim losie to już byłoby coś. Ostatnie dwa losy przed nami. I szukamy tak, dwadzieścia osiem, którego nie widać, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia siedem nie ma i dwadzieścia dziewięć nie ma. Oj, nie za ciekawie. Skończymy kiepsko, o ile, no chyba, że ten ostatni losik. Zobaczymy. Trzynastka, ale już nie ma trzynastki. Piętnaście nie ma, dwadzieścia trzy nie widać i szesnaście niestety nie ma. Więc pusty losik, kochani, zapraszam na szybkie podsumowanie. A jakie podsumowanie? Kiepskie, ponieważ mamy tylko jeden, jeden losik wygrany i to tylko dwa złote, więc w sumie to zwrocik jest. osiemnaście na minusie. No niestety bywa i tak. Mam nadzieję tylko, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby subskrybować, no bo wiemy, że w tym tygodniu codziennie będą właśnie filmy z losami, na które Was zapraszam i dziękuję za oglądanie poprzedniego. No to kochani, pa, do jutra.